Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd, a ze mną Tomasz Chwastek, dyrektor generalny Ligi Drift Masters Grand Prix. Witam serdecznie.
Cześć, witam serdecznie.
Piękna pogoda, idealna na jazdę twoim pięknym motocyklem, no ale chyba nie za bardzo czas na to pozwala.
No niestety, tak jak wiesz, przygotowujemy się do zawodów w Rydze. Już w najbliższą sobotę, czyli 29 mamy kolejną rundę, piątą rundę. No i zapowiada się bardzo ciekawa międzynarodowa rywalizacja.
No właśnie, aż 61 kierowców z 15 europejskich krajów, w tym Wielka Brytania, Cypr, Holandia, Dania, Hiszpania, no naprawdę wiele, wiele, wiele tych krajów. To chyba jeżeli chodzi o międzynarodowość i liczebność zawodników, to chyba będzie jak na razie największa runda Drift Masters Grand Prix, które dotychczas zostały w tym sezonie rozegrane.
Tak, mamy tutaj 60 chyba 4 zawodników na dzień dzisiejszy z wielu krajów, w tym, tak jak powiedziałeś, Wielkiej Brytanii, ale również Niemiec, Irlandii, Łotwy, Litwy. Oczywiście 13 zawodników z Polski. Musieliśmy tutaj wprowadzić pewne nawet ograniczenia w związku jakby z czasem, ponieważ ze względu na strukturę zawodów w Rydze organizujemy to tym razem tak, jak było w pierwotnej wersji, czyli w sobotę zarówno kwalifikacje, jak i top 32, więc mieliśmy tutaj dosyć duże ograniczenie i tu niestety wielu zawodników, którzy jakby przespało moment rejestracji do momentu zamknięcia listy zgłoszeń, no nie mogło później już zgłosić się na zawody.
Mhm. Ale mimo wszystko i tak ta lista wygląda naprawdę, naprawdę bardzo imponująco. Jak na każdej rundzie w tym sezonie też będziemy mogli, kibice będą mogli oglądać zarówno na antenie N Sport Plus, jak i za pośrednictwem live streamu oficjalnego ligi, prawda?
Tak, robimy livestream zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim. Również N Sport Plus będzie transmitowało zawody na żywo. Także tutaj nic nie ulega zmianie. Bardzo się cieszę z organizacji jakby zawodów z Eliną. Jest to, no Ryga jest pięknym miastem, stolicą, tor jest bardzo ciekawy. Trasa ułożona przez naszych sędziów, czyli Arkadiusza Dudko, który nadzoruje pewne rzeczy, będzie na pewno bardzo atrakcyjna, bardzo szybkie wejście. Praktycznie 10 punktów tak zwanych clipping zone i clipping pointów, więc na pewno zawodnicy będą mieli bardzo utrudnione zadanie, żeby przy tej prędkości jechać po tej trasie zgodnie z wymogami sędziowskimi, ale to na pewno i na briefingu, i już w trakcie zawodów będziemy komunikowali zarówno kibicom, jak i fanom.
No i do tego jakby kolejnym takim aspektem mówiącym o trudności tej trasy jest to, że tylko jedno miejsce na dozwolone hamowanie jest pod koniec trasy.
Tak, tutaj mamy jakby większość trasy, która jest przyspieszająca. Jedno miejsce jest hamowujące, natomiast tak jak powiedziałem, i clipping zony, i clipping pointy będą wymagały od zawodników bardzo precyzyjnej jazdy z dosyć dużą prędkością, więc myślę, że będzie bardzo widowiskowa trasa.
Mhm. Od strony takiej stricte organizacyjnej, jak się zawody w Rydze organizuje? Nie jest to pierwszy raz, kiedy Drift Masters tam zrobi swoją wielką imprezę. No i też zawsze można powiedzieć, że do Rygi jedzie się troszeczkę z takim uśmiechem, no bo zawsze kibice gorąco przyjmują tą imprezę i zawsze świetnie się tam wszyscy bawią. Organizatorzy, kibice, zawodnicy.
Tak, no mając tutaj na uwadze też, że jesteśmy transmitowani zarówno w Czechach, jak na Słowacji, jak i w krajach nadbałkańskich, no to mamy też wielu zawodników chociażby z Norwegii, Danii. Wiąże się to z tym, że jest bardzo fajna atmosfera. Gro zawodników przywozi jakby swoje teamy, fankluby. Tutaj też już nasi zawodnicy idą w tym kierunku, czy to chociażby Grzegorz Chybki z Krzysztofem Romanowskim mają swój fanklub, Budmat Team również ma swój fanklub, Dawid Karkosik ma, wiadomo, na różowo swój fanklub, więc na pewno będzie to pod względem kibicowania bardzo fajna runda. No i ta rywalizacja międzynarodowa powoduje jednak, że to jest taka bardzo fajna atmosfera, wszyscy rywalizują na torze. No i oczywiście my będziemy kibicowali wszystkim zawodnikom, a myślę, że gro kibiców również będzie jechało kibicować Polakom.
No w liście zgłoszonych kierowców jakby przyciąga uwagę Steve Baxi Biagioni z Wielkiej Brytanii, no można powiedzieć teraz gwiazda driftu. Ostatni filmik, gdzie on ma ten swój swoisty pojedynek z Daigo Sato, no naprawdę miliony wyświetleń w internecie osiąga.
Tak, myślę, że internet tutaj powoduje i w ogóle wszystkie działania powodują, że drifting coraz bardziej jest popularny i coraz bardziej widowiskowy, coraz więcej zawodników jeździ na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że tutaj ten rok będzie takim rokiem, który udowodni, że organizacja zawodów zarówno w Polsce, jak i za granicą to jest bardzo dobry kierunek. I tak jak powiedziałeś, no w tym roku zorganizowaliśmy już zawody na Nürburgringu, no to też była bardzo ciekawa runda. Teraz czeka nas w sobotę, czyli 29 Ryga. No i finałowa runda na torze Hockenheim też w Niemczech. Także myślę, że ta tendencja będzie utrzymana i będziemy w przyszłym roku w tą stronę szli, żeby jednak właśnie ściągać bardzo dużo zawodników na najwyższym poziomie z całej Europy i z całego świata.
Ten sezon, jeżeli chodzi o Drift Masters Grand Prix, ale dzięki właśnie tym innowacjom, które zostały wprowadzone, też jeżeli to w zasadzie te innowacje no, na pewno wywrą jakiś wpływ na światowy drifting, no jest bardzo przełomowy. Top 32 zawody międzynarodowe, no i te nagrody finansowe, które też na pewno są jakby dobrym dodatkiem dla zawodników, szczególnie tych, którym uda się wygrać albo wspiąć się na te wysokie szczeble. Proszę powiedzieć, ile pracy to kosztowało, żeby to wszystko wprowadzić? No chociażby te nagrody finansowe, które no nie są małe.
No oczywiście nagrody finansowe to jest jeden z aspektów. No tutaj dzięki sponsorom możemy sobie na to pozwolić w tym sezonie. Na pewno dla nas jest to praca praktycznie przez cały rok, bo to przygotowanie rund zagranicznych wiąże się z wieloma uzgodnieniami. To niestety jest dużo bardziej skomplikowane, dużo bardziej trudne takie rozmowy na torze Hockenheim, czy na torze Nürburgring chociażby, czy chociażby na torze w Rydze. No wymagają pewnego wysiłku przy planowaniu, czyli trzeba zarezerwować odpowiednie terminy, spiąć kalendarz i wszystkie te rzeczy, które z tym się wiążą.
Myślę, że w przyszłym roku no, będziemy już mogli również pochwalić się kilkoma nowościami, no ale jeszcze dzisiaj za wcześnie, żeby o tym mówić. Bardzo chcemy dojechać jakby do końca sezonu z organizacją zawodów, wyłonić mistrza Drift Masters Grand Prix na ten sezon i będziemy wtedy, te prace już co prawda trwają, ale wtedy będziemy mogli komunikować i mówić, jak będzie wyglądał sezon przyszły. Tu na pewno nasza praca będzie skupiała się na tym, żeby pozyskać jak najwięcej sponsorów. Zawodnicy już w pewien sposób rozumieją, że na tym poziomie, przy tylu wyjazdach w roku, no trzeba wspierać te swoje budżety. Natomiast materiały, które my im umożliwiamy i dajemy do tego, czyli oglądalność w telewizji, wartość mediowa, no sprzyjają temu, żeby pozyskiwać tych sponsorów i żeby te pieniądze w jakiś sposób umożliwiały zawodnikom starty. Natomiast nagrody finansowe no są takim dodatkiem jakby do tego, że na pewno ci zawodnicy bardzo dużo pracują i myślę, że to też jest dla nich bardzo przyjemne, że całe Top 32 dostaje nagrody finansowe za trud i za wysiłek i za pracę, jaką wkładają po to, żeby rywalizować w driftingu, w Drift Masters Grand Prix.
No właśnie, jeżeli chodzi o rywalizację, sportowo jest to naprawdę bardzo ciekawy sezon. Twoim zdaniem, obserwując te zawody no w zasadzie od początku istnienia ligi w ogóle, kto na przestrzeni ostatnich lat, a może kto w tym sezonie zaliczył taki największy progres sportowy, jeżeli chodzi o zawodników?
Wiesz co, mamy dużą jakby czołówkę, bo wiadomo, że poziom jakby zawodników jest bardzo wysoki, to wystarczy poobserwować pary, jakie się odbywają dzisiaj. Po tym sezonie możemy powiedzieć, że po dwóch trasach szybkich, dwóch wolnych, to nie robi zawodnikom dzisiaj żadnej różnicy, bo chociażby tak jak jeździli na Poznaniu przy prędkościach 140-150 na godzinę, to te pary były równie bliskie jak w Toruniu czy chociażby w Płocku na stadionach. Także myślę, że tutaj zawodnicy bardzo dużo pracy wkładają, trenują, widać ten progres, jeśli chodzi o jazdę sportową. Bardzo też widać duży progres u zawodników zagranicznych, czyli wszyscy ci, którzy regularnie przyjeżdżają i startują w Drift Masters Grand Prix, nawiązują walkę z tymi najlepszymi i tutaj widać bardzo wyraźne przetasowania, chociażby w klasyfikacji generalnej, co jest dla nas bardzo ciekawe, bo to też powoduje, że nie ma monotonii i że widać, że zawodnicy walczą, walczą cały sezon i jakby nie poddają się do ostatnich zawodów. Natomiast tak, no myślę, że tutaj Liga Drift Masters Grand Prix chce, żeby to były zawody elitarne, czyli żeby to były zawody najlepszych zawodników. Oczywiście drifting jest dyscypliną, jak sam wiesz, która wymaga różnego podejścia, czyli ja jestem jakby zwolennikiem takiej tezy, że dzisiaj jest już miejsce w driftingu na to, żeby drifting uprawiać sobie amatorsko, ale również jest miejsce na to, żeby drifting uprawiać już wyczynowo i sportowo. Wręcz do tego stopnia, że myślę, jest już kilku zawodników, którzy zarabiają na driftingu i zaczynają odczuwać pewne profity z tego tytułu i to jest kierunek chyba najlepszy, bo Pamiętam czasy, kiedy w 2007 sam zaczynałem startować i to była zabawa i wszyscy się tym cieszyli, spotykaliśmy się bardziej towarzysko, ale ten element rywalizacji zawsze był. Natomiast dzisiaj ludzie muszą zrozumieć, że ten podział na drifting taki dla fanu, dla przyjemności, dla poczucia umiejętności samego jeżdżenia w porównaniu z driftingiem sportowym, gdzie rywalizuje się na arenie całego świata, czy też całej Europy, no to są różne podejścia i wymaga innego zaangażowania, innych budżetów, innych predyspozycji i możliwości.
Dokładnie tak. Wspomniałeś o tym, że w 2007 roku sam zacząłeś jeździć, potem od 2014 jest przygoda z tworzeniem Drift Masters, które no, jak wszyscy widzą, jak z roku na rok się rozwija. A powiedz proszę, nie brakuje czasami tego driftowozu? A może sam gdzieś tam wieczorami na torze sobie upalasz?
Wiesz co, nie mam czasu niestety, a tym bardziej nie mam sprzętu. Ja bardzo lubię jeździć samochodem i drifting przede wszystkim. Myślę, że dla wielu zawodników to jest frajda z samej jazdy i tu wielu ludzi, którzy nie mieli nigdy styku z tą dyscypliną, nie rozumie pewnych rzeczy, że oczywiście rywalizacja, nagrody finansowe, kibice, popularność, kariera sportowa to jest zupełnie inny aspekt driftingu, ale każdy, kto tak naprawdę pokochał drifting i zaczął jeździć, rozumie, że sama jazda i umiejętność prowadzenia tego samochodu w taki, a nie inny sposób jest ogromną nagrodą i satysfakcją dla każdego kierowcy, który no, ma tą żyłkę sportowca i żyłkę zawodnika, który lubi jeździć i mi oczywiście brakuje tego jak najbardziej. Myślę, że może uda mi się na przyszły rok zbudować jakiś taki samochód trochę pokazowy, trochę treningowy, którym będę mógł sobie gdzieś tam wrócić do tego, żeby dla samej czystej przyjemności gdzieś tam pojeździć. Natomiast to jest tak, że dzisiaj na tym poziomie sportowym to wszystko bardzo poszło do przodu. Jak obserwuję zawodników, w jaki sposób oni potrafią dzisiaj jeździć i tutaj cała czołówka, tu naprawdę jestem pełen podziwu dla takich zawodników jak Bartek Stolarski, Grzegorz Chybki, czy wielu zawodników, którzy już od kilku lat jeżdżą, no że cały czas chcą się rozwijać, cały czas trenują, no i że starcza im tego samo zaparcia takiego do jeżdżenia.
Szczególnie ten progres sportowy zawodników widać chyba na takich rundach, jak na przykład mieliśmy w Toruniu, że było i sucho, i mokro, no a niektórzy zawodnicy jeździli, jakby dla nich to nie było różnicy, czy jest mokro, czy sucho, po prostu jechali 100%.
No ja mam taką teorię po Toruniu, że tam faktycznie było widać dokładnie, kto jest rzemieślnikiem, a kto jest artystą w driftingu. Można by to było porównać do gry na fortepianie. No każdy generalnie może się nauczyć grać na fortepianie, ale powiedzmy wirtuozem tego grania jest kilku na świecie, czy kilkunastu. I tutaj tak trudne warunki, jakie były w Toruniu, czyli mokra nawierzchnia na środku jakby trasy i później sucha nawierzchnia, To było bardzo ładnie widać, kto tak naprawdę czuje ten drifting. Mało tego, kto czuje, ale również kto myśli. Tam trzeba było z dużym wyprzedzeniem jakby mieć świadomość, kiedy to koło wyschnie, kiedy przejedziesz z mokre na sucho, kiedy trzeba odpowiednio przygotować ten samochód i kiedy wręcz agresywnie zaatakować, bo w sytuacji, kiedy wpadało się na mokry, no trzeba było powstrzymać emocje od jechania na 100% wyczucia tego auta. I tutaj bardzo naprawdę zawodnicy pokazali dużą swoją klasę i myślę, że kilka nazwisk było widać. Największym dla mnie zaskoczeniem był Jaś Borawski, który było ewidentnie widać, że to jest zawodnik młody bardzo, który czuje ten samochód, on myśli, on wiedział doskonale, że na mokrym trzeba troszeczkę zdjąć nogę z gazu, jechać na pół gazu, uzyskiwał odpowiednią prędkość, potem przy przejechaniu na suchy bardzo ładnie to auto wyprowadzał. No i tam się oddzieliło faktycznie trochę. Jak obserwowałem całą rywalizację, to miałem takie spostrzeżenia, że faktycznie część zawodników jest takimi no, wirtuozami już w tym jeżdżeniu.
Mhm. No, jeżeli mówimy o Jasiu Borawskim, to naprawdę niesamowita dyspozycja tego młodego zawodnika. 2 razy 55 punktów w przejazdach kwalifikacyjnych. W zasadzie jechał identycznie, no a przecież dobrych kierowców sportowych właśnie ta powtarzalność cechuje.
No tak, to jest przede wszystkim to, natomiast no tutaj oczywiście moc samochodów miała ogromne znaczenie, dobór opon. Po zawodach rozmawiałem chociażby z Bartkiem Stolarskim, walczył o trzecie miejsce, wygrał je i mówiłem, wiedziałem, że nie oddasz tego trzeciego miejsca. On mówi, no tak, natomiast chociażby taki drobny aspekt, że pod wieczór robiło się dużo chłodniej i chociażby prędkości uzyskiwane przez zawodników, jeżeli nie dobrali odpowiednio ciśnienia w oponach, to było ewidentnie widać i na ostatnie przejazdy Bartek mówi, no kurczę, spuściliśmy trochę powietrza, doregulowaliśmy to ciśnienie i było od razu dużo szybciej. I to faktycznie widać, także dzisiaj zawodnicy, no tak jak sam wiesz doskonale, mają swoje teamy, ale również bardzo ważny jest spotter w teamach.
Dokładnie tak. Drugie oczy zawodnika.
Uważam, że dzisiaj w Polsce jest bardzo mało osób, które nadają się na to stanowisko, bo to nie jest ktoś, kto będzie tylko opowiadał, ale on musi mieć ogromną wiedzę i doświadczenie. I tutaj wydaje mi się, że zawodnicy powinni w tym kierunku pójść, bo dzisiaj biorąc tak niewielkie niuanse, jeśli chodzi o poziom zawodników, to chociażby tak jak tutaj Bartek przyznał, że spuszczenie powietrza, dostosowanie ciśnienia sprawiło ogromną różnicę w prędkości i mógł nawiązać walkę o to trzecie miejsce z Kajetanem Rutyną, o ile dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie, to był Kajetan.
Natomiast no spoterzy to jest kluczowa rzecz dzisiaj na tym poziomie i apeluję tutaj do zawodników, żeby zastanawiali się, żeby szkolili sobie takich ludzi, którzy no będą w stanie jakby obserwować to, co się dzieje, bo to będzie przynosiło ewidentne wyniki w zawodach.
Dokładnie tak. Telefony w biurze Drift Masters dzwonią cały czas, bo naprawdę do tej rygi zostało niewiele czasu. Za chwilę po rydze Hockenheim. Słyszeliśmy, że jest szansa, że Tomasza Chwastka zobaczymy jeszcze za kierownicą driftowozu. Takie szybkie pytanie, bo mówiliśmy o spoterach. Jeżeli dowolnego z kierowców z ligi Drift Masters Grand Prix miałbyś wybrać na spotera, to kto by to był? Swojego spotera.
Wiesz co, no ja myślę, że jeżeli ja bym miał wybierać swojego spotera, to myślę, że najlepszy byłby chyba Dawid Karkosik. Myślę, że tutaj Bartosz Stolarski również, natomiast to jest też kwestia umiejętności przekazywania. To jest taka tendencja, myślę, w każdej dyscyplinie sportu, że nie każdy zawodnik jest dobrym trenerem, tak? I dzisiaj, czy nie każdy zawodnik może być dobrym sędzią. Tutaj trzeba bardzo uważnie śledzić jakby też predyspozycję charakteru człowieka, bo nie tylko jakby trzeba mieć wiedzę i wiedzę i praktyczną, i teoretyczną, ale również takie umiejętności związane jakby z przekazywaniem tej wiedzy. Dlatego no nie zawsze to idzie w parze, ale myślę, że jakbym miał dzisiaj obstawiać na swojego spotera, to bym postawił na Karkosika.
Także Dawid, szansa przed tobą. <laughs> W takim razie nie zabieramy więcej czasu, bo jest go naprawdę mało. Moim gościem był Tomasz Chwastek. Dziękuję bardzo za poświęcony czas.
Dzięki bardzo i zapraszamy do Rygi.
I dokładnie, zapraszamy wszystkich do Rygi. Piąteczka.